A kar Michał dobrze bije dalej?
Cały czas tak samo, tylko w różnych wariantach, nie?
No. No ale stu... masz z tłumikiem, nie? Jakiegoś kara.
No teraz zrobiłem z tłumikiem. Wcześniej miałem bez, teraz z tłumikiem. Różnie, kombinuję jakoś jak, jak koń pod górę. <laughs>
Uh-huh. No ja tam mam od ciebie, tylko nie wiem, czy się coś zmieniło. Dodatki coś zmieniałeś, czy nie?
Skanuję. Złoto.
Ja idę do ciebie.
Wziąłem pistolet, znaczy ten telefon.
Idę, idę, idę do ciebie.
Jest.
Jestem u ciebie. Nikogo tu raczej nie widziałem. Chyba boty to były.
Ale ja słyszę kogoś. Albo gdzieś w pobliżu chociaż.
Mhm. Skanuję złota.
Porco due. Un Uber qualcosa, niente. Un Uber, niente.
Ja mam skrzynkę za mną, Michał, jak coś.
U mnie, u mnie, u mnie.
Idę.
Dobra.
Masz.
Sprzedam. Kurwa, gdzie to spadło? Gdzie to spadło?
Nie ma dropa. Nie rzucałeś.
Ej, no kurwa, rzuciłem przecież. Nawet go nie widać na mapie, ty. Co jest? sto pięć metrów dalej, patrz, gdzieś tam leży.
O.
A to...
Heh!
Co jest?
Nie wiem. Ran...
Che brutto che fa.
A to randomy zrobili. Biją, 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 biją.
A jak?
Ten mój to nie wiem, wdupiło gdzieś.
O.
Ma raga, questi fanno due stati, guarda.
Lepszy boty byli.
Plecy, plecy.
Fa solo danni. <laughs>
Leży jeden na drodze. Leży drugi.
Leży kolejny.
Kurwa, te granaty rzucane przez nich.
Bije ktoś.
Ciekawość, pierwszy stopień. Ty, a ja nie rzuciłem tego, ja nie rzuciłem tego zrzutu, ja go mam dalej. Mi się wydawało, ja rzuciłem.
No mówiłem, no, że nie. Ja mówiłem, że nie rzucałeś. Bo ja nie widziałem, żebyś rzucał.
No.
Rzucaj go tu może. Jak ktoś zdobędzie, to będzie miał dropa, właśnie.
Tak.
U ciebie jest tam. Leci ci robi kolejny.
Czekaj, gdzie to rzucić najlepiej? Do góry, co?
Mm. Tak tu leży, tutaj samo. Dobra, jak idziemy, bo nie wiem, co gdzie.
No to jest takie właśnie, że gramy we dw-, niby w czwórkę, ale ch-, musielibyśmy iść, ale do nich to po co tam iść, kurwa? Powiedz po co. I tak musimy iść.
Nie! Siedźmy tu może na razie.
Chyba że kontrol.
Chyba że kontrol. No, dobrze gadasz. I z kontroli dłuższy czas posiedzimy. O, statek się...
A.
Nie wiem, czy nie chłopie.
W środku są. Nie wiem. O!
Dostał.
Mhm.
To chyba boty, Michał, były, nie wiem.
Dobra.
Się wydaje.
Kupię ten U A V, zaraz będziemy coś wiedzieć.
Ja mam mamo i biorę bestia też.
Ja też mam. Nie, nie mam już. A tu jest skrzynka z ammo, nie trzeba. Dwóch na statku jeszcze.
Palę trzeciego, będzie zaawansowane.
Dobra, ci leżą.
A może rzuciłem tu, Michał? No ja bym na razie, na razie to chyba siedział, no.
Uwaga, uwaga, tu jest chłopik.
Michał, tu nie lutowane. Skrzynka z naszymi brońmi jest.
Leży. Dach, dach, dach.
Tu nikogo nie... Nikogo nie było tu.
U A V mam jeszcze. Przedłużę za chwilę.
Aha.
No, voglio, sinceramente me ne sono giù
Jest gdzieś.
Mamy tu gracza.
Nasce questa santa.
Masz?
Ma che
Masz go.
Mam go, mam go.
U mnie bot, u mnie bot za drzwiami jest.
Tu. Co? Trzeba iść, nie?
Mhm.
Do przodu.
Michał, masz kasę, kup tu bezpa.
A jest ten. Darmowa.
Boty na mnie.
Darmowy self.
Michał, idzie ktoś?
Słyszę. Ale to na dole.
Bot tu na dole. A u mnie.
Dobra, ja bym szedł ten. Prison?
Mhm. Ale jak idziemy?
Dawaj.
Linko wjeżdżamy, czy na dół tylko?
Chyba linką. Linką, linką. Zrobimy plecy jak coś. Ja jeszcze mam nalot jak coś. Dach czysty.
Mhm.
Przynajmniej tak wygląda.
Jestem, jestem. Jestem, jestem.
Ale są pod nami gdzieś.
Wow, ho fatto un cecchino.
Na sklepie jest ktoś.
Rzuca mamo, Michał.
Dobra. Mm.
No, nie mam granatu.
Ja mam jeszcze skrzynkę jak coś.
Mhm. Nasi na faktorce tam zostawali, nie?
No właśnie.
I od mięty ktoś idzie.
Nie wiem, czy by nie dobrze było już iść, kurwa, na tą faktorkę.
Ej, jest u babki, u babki na dole jest gościu.
Babki?
Dropa wziął, dropa wziął, jest u babki. Wziął dropa przed chwilą.
Dobra, porobili go.
Na mięcie jest gościu.
Trzeba wiedzieć, gdzie, kurwa, jak.
Kurwa, nie mogę go trafić, no. Bez kewa. Na mięcie są, w oknie jest ludzi.
Te, tu jest też dwóch.
Widziałem.
A to boty są.
Dobra, mięta jest, Michał. Widziałem tam. Jeden bez kewa. Powalony jeden.
Namięcie?
Tak. Dobity. Na dole przed mięta dobity. Jeszcze jeden jest.
Powalony.
Mamma sto cecchino in
Leży.
Pięknie.
Dwa składy, czterech na dwóch.
Lecę do dziadka na dach.
Tu jest. Tu przeno-, prze-, przenoszą się tu.
Okej.
Kupują się. Mhm. Kurwa, jed... Nie, ale to zdupiłem. No nie mogę, no kurwa, czemu mi tak nie idzie?
O! Jednego mam tam z dachu.
Góra, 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 góra.
Nie widzę. No a to dwóch.
E, kurwa, pff, nie idzie mi, kurwa, nie idzie mi.
Mogłem. A to nasi wygrali.
Tak, tak.
No ten mnie trafił właśnie na końcu. Ale tam na kominie jednego zdjąłem. Hu, hu, hu.